Mamy komplet i ruszyły. No jest troszkę Cyber Princess wyłamała. Na zewnątrz galopuje, a z przodu jest Don Luigi i Antar Bin Shaddad. Antar Bin Shaddad obejmuje prowadzenie, na drugiej pozycji Don Luigi, na trzecim miejscu Cyber Princess, na czwartym miejscu galopuje Hornet, za Hornetem Thunder Shot, Nocturne Ali i zamyka stawkę Jolene. Antar Bin Shaddad z przewagą, drugi jest Don Luigi, obok niego Cyber Princess. Hornet, Thunder Shot, Nocturne Ali i Jolene. Za moment na prostą finiszową wyprowadzi stawkę Antar Bin Shaddad. Ale już bardzo dobrze Don Luigi i Cyber Princess. Don Luigi, Cyber Princess i Thunder Shot. Don Luigi, Don Luigi znakomicie polem Thunder Shot. Thunder Shot. Thunder Shot, tam do walki jeszcze włącza się Hornet. Thunder Shot, Hornet, Don Luigi. Thunder Shot. I w celowniku Thunder Shot, na drugim miejscu Hornet.